Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i dzisiaj wam pokażę, jak być lepszym w Counter-Strike'u Global Offensive. Oczywiście nie będziemy tutaj mówić o smokach i różnych tam, nie wiem, taktykach i tak dalej. Tu chodzi czysto skillowo, jak podtrzymywać swój skill, że tak powiem, żeby, nie wiem, nie spadać z formy, choć ostatnio mam taką słabą formę, bo przestałem właśnie grać deathmatchy i takie mapki jak teraz. Teraz się znajdujemy na aimbotsie, jeszcze wam pokażę inne mapy, te mapy wam wkleję do opisu, będziecie sobie mogli trenować. Ja wam powiem, jak ja trenowałem, w sensie trenowałem, no w sumie można to nazwać treningiem, jak nie patrząc. Ja zawsze grałem, na przykład wchodziłem sobie na taką mapkę, robiłem sobie po tysiąc fragów, potem grałem deathmatche, pół godziny powiedzmy z A W P, pół godziny z, z rifla jakiegoś akacza bądź emka, ale bardziej się skupiałem na akaczu i grałem tak, no D M grałem tak max godzinę, dwie, tak, zależy. Zależy, ile też macie na to ochoty i tak dalej. Ale ja wam tak poradzić, żebyście tak z dwie godziny pograli sobie i, ale tak nie musicie na przykład, nie wiem, nie musicie sobie grać powiedzmy sobie cały czas, wiecie, po deathmatchu matchmakinga, po prostu sobie odpuśćcie, nie wiem, jeden dzień matchmakinga, po prostu sobie potrenujcie swojego skilla, nie wiem, na różnych mapach, czy nawet na serwerach jeden versus jeden na aimbotach. Na przykład na tym serwerze sobie na przykład, nie wiem, pokażę wam ja na przykład jak ja na A W P trenowałem, bo ja praktycznie to jestem A W P-erem, mhm, wiadomo. Ogólnie jak, nie wiem, chcecie z A W P, że tak powiem, wypracować sobie sensa, żeby pamięciówkę grać, tak, tą, jak to mówię, pamięć mięśniową, to na przykład jak macie typa, to sobie bierzecie, nie wiem, powiedzmy tyle od tego i strzelacie sobie, nie, i tak na boki. I wtedy sobie wypracowujecie pamięć mięśniową. Oczywiście, nie wiem, możecie coś popróbować, takiego, nie wiem, coś różnego, nie wiem. I zawsze skucka, nie, bo zawsze jak wychylacie za rogu, to zawsze skucka cyk. I zawsze wchodzi, nie? Jak sobie wyrobicie taką pamięć mięśniową z A W P, to jest w sumie dobre. Na przykład przy niektórych sytuacjach na mida, na przykład powiedzmy, że to jest mid na Mirku, tu jest okno, prowizorka taka i to jest ten po skosie, tak? Czyli wychodzicie i na przykład macie tu smoka, nie? Macie smoka i tutaj macie prześwit. Tu macie te boksy już. Jak macie ten prześwit i nikogo nie widzicie, to możecie zrobić takiego flika i możecie zabić przeciwnika nawet, więc to, to się przydaje, taka gra z A W P. Więc polecam wam grać takie fliki, potrenować sobie tak, nie wiem, ze sto fragów albo dopóki wam nie będzie idealnie wchodziło. W sumie jak najwięcej najlepiej, jak najwięcej, wtedy bardziej sobie yy, rozgrzewacie tą A W P. Oczywiście tak samo, yy, wiecie, ja nie tylko gram na tej mapie, bo ty też przechodzę na deathmatche z tym, tak? Więc, ale jakbyście chcieli sobie zwiększyć swojego skilla z A W P, powiedzmy, pamięć mięśniową na A W P poćwiczyć, to możecie takie coś grać i to naprawdę się przydaje i jest wykorzystywane. O, ktoś mi to zostawił suba, dzięki.
No właśnie, mordy, wy też zostawiajcie suba. No i w sumie tyle. Zakacza możecie w sumie na tej mapie sobie potrenować. Nie wiem, czy on tutaj zbindowane coś jest. Ale chyba nie. No tutaj na przykład muszę sobie dziewięćdziesiąt stopni poćwiczyć. To jest setka chyba jest dziewięćdziesiąt. Tutaj możecie sobie też poćwiczyć takie, że tak powiem, seteczkę sobie pograć. Setkę na czas, nie? Czyli albo stoicie w miejscu, walicie heady, albo ze swoim poruszaniem. Ale najlepiej, bo w miejscu to wiadomo, aim sobie wyrobicie. Ale najlepiej jak gracie. Słuchajcie, teraz sobie C S A przeżywam za głośno. Może mi tu trochę przeszkadzać, ale ja najlepiej jak gracie, to nie wiecie, nie stoicie w miejscu i strzelacie głowa, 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 tylko najlepiej jak się ruszacie, nie? Czyli głowa, głowa, nie wiem, zmieniacie pozycję. Tutaj się, znaczy, nie musicie grać na czas, nie? Ale najlepiej abyście po prostu zmieniali pozycję, też, nie wiem, próbowali ruszać się, nie tylko, że tak powiem, w miejscu, bo w miejscu to byście sobie mogli no tak czekać i no samą myszką ruszać, nie? Tak to jak ruszacie się i ogólnie, to jest czasami trudniej trafić przeciwnika, więc naprawdę to jest też przydatne. I w sumie poprawicie sobie swój movement, że tak powiem. Ja mam chillowy movement, więc wam za bardzo tego nie pokażę. Ale tak możecie sobie na przykład ćwiczyć strzelanie głowy i tak dalej. Nie wiem, ile zrobię w minutę. A chyba powyżej minuty, bo to ogólnie pokazuje. Zrobię jakąś minutę piętnaście. No bo trochę przyspieszymy, czyli w miejscu sobie możecie strzelać. A tak mówię, to jest mniej przydatne, bo zazwyczaj jak gracie, to czy biegacie po mapie, to to jesteście w ruchu, tak? Jesteście w ruchu, no to sobie chodzicie i strzelacie sobie tego hedziki tego i siada wszystko elegancko i potem globala można wbijać. Potem globala można wbijać. Sobie normalnie tak strzelacie. Seteczka. To już zrobiłem sobie. A, dobra, bo wcześniej zabiłem za W P. Nie na ten wskaźnik sobie spojrzałem. Dobra, nie będę tego więcej kończył. No i tak mniej więcej sobie ćwiczycie. No i co, pokażę wam jeszcze inne mapki, na których możecie ćwiczyć swojego skilla. A tak jak mówię, przede wszystkim grajcie deathmatche. Deathmatche są najważniejsze z tego wszystkiego, bo na deathmatchu też sobie wyrabiacie to jakby movement i w ogóle. I teraz wam pokażę nas inne mapki, na których możecie sobie ćwiczyć i poprawiać skilla, więc teraz chyba przejdziemy sobie na e, e, iMapkę. Jeśli dobrze pamiętam, iMapkę i potem jeszcze różne. Dobra, znajdujemy się teraz na Fast Aim Reflex mapce i to w sumie jest też fajna opcja, bo możecie sobie poćwiczyć pamięć mięśniową od razu, nie? Możecie sobie tutaj kliknąć w to, możecie od razu pamięć mięśniową poćwiczyć. Tylko tutaj jest jedyny minus, bo zawsze ta kółko pierwsze wraca na środek. Ale w jakim stopniu możecie sobie poćwiczyć właśnie pamięć mięśniową, jak gracie. Taką na rozgrzewkę, ale ja w ogóle jeszcze wam pokażę mapę do pamięci mięśniowej i tak dalej, więc tym się nie zajmujemy. I tutaj macie, ogólnie jesteście na środku, biegną do was boty i sobie po prostu strzelacie, tak? Strzelacie sobie, jesteście na środku, walicie heady. To jest w sumie dobra mapka, bo boty są w ruchu, tak? I musicie wycelować w głowę, żeby zabić. Nie stoją właśnie w miejscu. I ta mapka jest właśnie O P. Możecie sobie też wyrobić właśnie aima w jakiś tam sposób. Znaczy mi zakacza i w sumie Prefire'a. Ale ja na tej mapce trochę inaczej ćwiczę, ja nie stoję na środku, bo ja zawsze robię tak, że wwalniam sobie tą platformę, włączam. Idę na róg i po prostu nawalam sobie w typów, jak do mnie lecą, tak? Czyli powiedzmy, że możecie sobie lepiej Prefire'a poćwiczyć. Prefire'a i tak dalej. Na dalekie dystanse. I na przykład też pestkowanie na daleko. To jest naprawdę też O P mapeczka, mapa. To możecie sobie pograć. Naprawdę zarąbiście wchodzi. To kurde mi coś ostatnio naprawdę forma w dół poszła. I właśnie tak mówię, muszę wrócić do grania takich mapek, bo to jest słabiutko idzie, słabiutko idzie. Słabiutko. No i możecie ćwiczyć sobie na takich mapach, więc lecimy jeszcze na jedną mapeczkę. Znajdujemy się teraz na mapie Training Aim. Tutaj możecie sobie poćwiczyć yy, właśnie pamięć mięśniową. Właśnie ta mapa jest trochę lepsza do pamięci mięśniowej niż poprzednia. Tam ino mieliście właśnie tą tarczę. Tutaj możecie sobie ustawić yy, na ile chcecie, yy, żeby wam się wyświetlały te punkty. Tutaj na przykład sobie stóweczkę dajecie, delay na zero, opóźnienie. I tutaj walicie sobie normalnie pamięcióweczkę. I to jest o tyle dobrze, bo ci punkt nie wraca na środek. Ale ja mam właśnie takie głupie przyzwyczajenie, że zawsze wracam tym celownikiem na środek. To jest właśnie głupie. I możecie sobie tak ćwiczyć też, też jest fajnie. Po prostu tak budujecie swoją pamięć mięśniową i przez to lepiej strzelacie głowę. To jest naprawdę pomocne, jak na przykład długo nie gracie w C S A i na przykład, nie wiem, wracacie do grania w C S A, nie wiem, po miesiącu, czy tam po iluś tam dniach do C S A, to jest naprawdę pomocne, bo wtedy sobie przypominacie, jaką macie czułość i tak dalej, i wtedy was, wasz mózg lepiej działa z ręką i wtedy hedziki walicie jak chcecie. Zobaczę, na ile mi wyjdzie. Może z dziewięćdziesiąt kapnę. W sumie na tej mapie nigdy nie zrobiłem sto na sto, zawsze gdzieś się pomyliłem. No dziewięćdziesiąt chyba nie będzie już. Nie wiem, ile tam mi zostało. A może równe dziewięćdziesiąt dam? No równe dziewięćdziesiąt. I ta mapa też jest fajna na A W P, możecie sobie tak samo refleks poprawić na tej mapce. Nie wiem, które to było, blablabla, refleks training, to sobie możecie tutaj po ten poćwiczyć. Kurde, trochę mam ciulowo tu, bo mogą strzelać i pistolet sobie wezmę jakiś obojętniaki. Nie chcę akacza, daj mi to. Dobra, i tutaj, tutaj ile macie prób, tak, czyli dziesięć, dziesięć prób. Tutaj macie sekundy, tak, nie wiem, na dwadzieścia dwa spróbuję, ale kurde, powiem wam, że dawno tak nie strzelałem na tej mapie, więc może być refleks słaby. No refleks nawet mam w miarę, powiem wam. Coś tam wchodzi, może dziesięć na dziesięć siądzie. No to jest za szybko.
Możecie po prostu sobie coraz w dół, jak wam lepiej idzie na tym i coraz w dół, na przykład nie wiem, traficie dziesięć na dziesięć, to sobie zmieniacie, albo nie wiem, jak, nie wiem, sześć na cztery. A kurde, za szybko, Jezu, jak ja mam słaby refleks, co to się stanęło, panie. Kurde, jest takie przyzwyczajenie, bo czekasz, kiedy ci to mrugnie. Dobra, cztery, cztery, dobrze jest, nie jest źle. pięć na cztery jest dobrze. Dobra, pięć na pięć, więc nawet w miarę. Czyli na ilu miałem? Na dwudziestu dwóch, tak? Kiedyś to waliłem normalnie na dziewiętnaście, teraz na dwadzieścia dwa robię pięć na pięć, no. To powiem wam, że mój refleks bardzo w dół spadł, bardzo, bardzo. No i co, jeszcze wam pokażę jedną, dwie mapki i to by było na tyle w tym odcinku, więc lecimy do kolejnej mapy. Znajdujemy się teraz na Jump Training i tutaj możecie sobie ćwiczyć swojego movementa, a także możecie też się nauczyć na różne pozycje wskakiwać i zaskoczyć tym swoich przeciwników. I możecie zrobić naprawdę niesamowite nie-, nieraz fragi. I tutaj zanim jeszcze też zaczniecie tu skakać, to polecam wam wpisać S V cheese jeden plus M P bodajże runtime, tak, runtime to musicie i tak byle co wpiszecie, ważne, żeby była godzinka. I po prostu piszecie M P, y, tak, M P warmup end i po prostu czekacie, aż wam się to yy, zresetuje i wystartujecie, bo teraz ogólnie od nowa puściłem rundę już i dlatego to mi się nie zresetowało. I zaczynacie, ten skok jest w sumie prosty, a ogólnie jeśli byście chcieli odcinek jak skaczę na jump trainingu, to możecie napisać w komentarzu, jakbyście chcieli taki trening. Nie wiem, do którego poziomu dojdę. No, prosty ten skok, tak Rudy, tak, prosty. Nie no, on jest prosty, tylko się za coś zablokowałem. Piszcie w komentarzu, jak chcecie taki odcinek. Ogólnie, bo jest też tak, że niektórzy skaczą na scrollie, jestem na spacji przyzwyczajony, więc ja skaczę na spacji, więc niektóre skoki pewnie mi będą ciężej wychodzić. Ale macie tego skilla. Tutaj możecie sobie tak pójść, bo tutaj można na kilka sposobów zrobić. Można strafe'em, można tak. Co normalnie wskakujecie tak o, elo. Tutaj, tutaj sobie musicie zwiększyć D P I, bo to jest do okna. W sumie już to jest nie, nieprzydatne, bo na Nuke'u już nie ma właśnie tego okna w tym kurniku. No i cyk, elegancko. Już nie ma okna w tym kurniku. Kurde, jak ja tutaj dawno nie wskakiwałem, już nie pamiętam, jak to się robiło. Chyba na końcu się robiło bodajże. Nie. Ja no muszę to zrobić, no bo jak ja tego nie zrobię, to tak trochę przyps. O i elegancko. Możecie właśnie sobie poćwiczyć skoki na cashu i tu na overpassie. Dobra, tego nie będę robił, bo ja tutaj robiłem kiedyś to na streamie i zrobiło bodajże pół godziny, więc tego nie będę robił, ale mapkę też wam polecam, jakbyście chcieli po właśnie popracować nad movementem. Chyba że już jesteście takimi kozakami i movement ogarniacie, no to super. No to zostało wam ino strzelanie.
Poćwiczyć i tyle w sumie. No i w sumie było tyle na, y, z tego poradnika, że tak powiem, jak być lepszym w Counter Strike'u. No co, możecie zostawić łapkę w górę, suba, udostępnić oczywiście ten poradnik. No tak jak mówię, ja ćwiczę sobie raczej tak gram deathmatch z godzinę, dwie godziny. Yy, bo ja bardziej przykładam uwagę do A W P, bo większość czasu grałem z A W P, więc ja do A W P wszystko przykładam. Mniej właśnie gram z rifla. Ale to czasem z tej A W P nie wchodzi, jak nie wchodzi, to już warto grać tego rifla. I co, no gracie sobie tak z dwie godziny, powiedzmy nie musicie grać od razu deathmatcha, możecie sobie odpocząć, nie wiem, od C S A, albo od razu wchodzicie, albo robicie sobie dzień przerwy jak chcecie i skille rosną, skille rosną, wiem, aktualnie podwójny kałach, ale myślę, że z widzami wbijemy globala znowu, tylko będzie ciężko, ale myślę, że damy radę. W sumie teraz to ja wam powiem, podobnie jest dużo cheaterów na globalach, dawno nie grałem w sumie na globale i jestem właśnie ciekaw, jak to wygląda. Nie wiem, jak ktoś ma globala, to może napisać w komentarzach, czy jest właśnie dużo tych cheaterów. W sumie tyle z mojej strony, więc mam nadzieję, że w jakiś tam sposób zwiększycie swojego skilla i będziecie lepiej grali w C S A, więc na razie żółwik, elo.